Witam Was, widzowie. Dzisiaj będzie ocenianie piosenki Kitty Belli, Święta z trojaczkami. Jak widać, jestem już zdrowsza jestem i będziemy oceniać właśnie tą piosenkę. Puszczamy.
Nadchodzi magiczny czas, pada śnieg wokół nas. Na niebie piękny blask, trojaczki pozdrawiają was. Nadchodzi magiczny czas, śpiewamy las.
Ogólnie podoba mi się właśnie to przyciągnięcie te Last Christmas i ogólnie bardzo fajne, że wykorzystała Bella w tym inny głos niż swój, że jakby to niby śpiewają trojaczki, bo ona ma taką serię. Bardzo mi się podoba na początku.
Nas świeci milion gwiazd, trojaczki pozdrawiają was. Choinka już ubrana, każda z nas od ucha do ucha roześmiana. Prezentów cała fala, będziemy bawić się do rana. Święta z trojaczkami, śpiewaj razem z nami. Święta z trojaczkami, dzwonimy dzwoneczkami. Nadchodzi magiczny czas, pada śnieg wokół
Bardzo mi się podoba, że ona jakby, no, że Kitty Bella wykorzystała różne postacie do tego ze swojej serii, że wykorzystała jakieś śmieszne akcenty, na przykład jak trojaczki robią sobie pranki, albo jak jeżdżą sankami z bałwanem, albo jak dają sobie prezenty. Bardzo mi się podoba właśnie taki teledysk z Robloxa, z Brookhaven. Bardzo podoba mi się.
Na niebie piękny blask, trojaczki pozdrawiają was. Nadchodzi magiczny czas, śpiewamy las. Christmas świeci, milion gwiazd, trojaczki pozdrawiają was. Babcia piecze piernik, zapach w domu już. Dziadek na gitarze gra, wszyscy razem w ruch. Cykam fotę, kotek, piesek pcha się w kadr.
Właśnie bardzo mi się podoba, właśnie jak już mówiłam, że <laughs> czasami takie śmieszne akcenty są, że na przykład ktoś odgrywa psa i kota i oni tam się w kadr wciskają i to bardzo zabawne i bardzo w stylu właśnie tej serii o bliźniaczkach, o trojaczkach.
Święta w sercu zostaną z nami na 100 lat. Święta z trojaczkami, śpiewaj razem z nami. Święta z trojaczkami, dzwonimy dzwoneczkami. Nadchodzi magiczny czas, pada śnieg wokół nas. Na niebie piękny blask, trojaczki pozdrawiają was.
Nadchodzi magiczny czas, śpiewamy Last Christmas, świeci milion gwiazd, trojaczki pozdrawiają was.
Fajna, wesoła piosenka, fajna muzyka. W ogóle fajny tekst KittyBella jakby stworzyła. Pewnie nie sama, ale bardzo kreatywne.
Święta z trojaczkami, śpiewaj razem z nami. Święta z trojaczkami, dzwonimy dzwoneczkami. Nadchodzi magiczny czas, pada śnieg wokół nas. Na niebie piękny blask, trojaczki pozdrawiają was. Nadchodzi magiczny czas, śpiewamy Last Christmas, świeci milion gwiazd, trojaczki pozdrawiają was.
I to jest koniec. Naprawdę wpada w ucho. Jest świąteczna. Na pewno przed Wigilią, albo w drugi, albo w pierwszej, albo nawet na Wigilii na pewno będzie leciała. Na pewno wpada w ucho i jest bardzo wesoła. KittyBella zrobiła dużą robotę. Bardzo mi się podoba. Ocenka 9,5 na 10, bo jednak tam ja myślę, że mogłoby być trochę lepiej, ale jest świetnie. No jakby, no co ja mogę powiedzieć? Ja myślę, że mogłoby być troszkę lepiej. Na przykład, żeby była dłuższa, o, bo to naprawdę wpada w ucho, jakby była dłuższa, to na pewno by było też jeszcze bardziej ciekawie. I moim zdaniem ta ocenka jest nawet dobra. To ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że KittyBella to będzie oglądała, bo ta ocenka jest szczera. No i mam nadzieję, że wam się podobał film. Zaraz jestem zdrowsza, więc będę nagrywała trochę więcej. Więc żegnam się z wami. Pa, pa!